Dobra, wpierdolmy komuś grę. A co? Abyss rankingowa. Biorę najbardziej O P postać w tej grze i wygrywamy. Hello.
Hello!
Kurwa, co się pozmieniało?
Hello! Hello, блядь!
Suka. Dobra. Chuj, niech se tam grają, robią swoje. My idziemy mida, klikamy hedzika i tyle. Pierdolę tą grę. Kill me. Dobra, gramy pod kulki i pod ulty, bo będzie wjebane ostro, czuję. Where?
Że ona ma mniej niż czternaście lat.
O. Kurwa, nie wiem, co się dzieje. Złym klawiszem nawet bronię podnoszę. Broni nie mogę podnieść. Ja pierdolę.
Mute na dwie
Nie trafiłem nawet jednym strzałem.
One more under
Mam spajka.
Bucky.
A, zapomniałem, że jestem muted. Widzisz. Ale już trochę minęło.
Spajka.
Sprawdzam teren.
Chamber low H P, right side on side.
Robię dym.
Przeładowuję.
Lotka błyskawicy.
Nie trafiłem go. Ja pier... on site. Low H P masz. Kurwa, i zabija tam cały team. Jak ja go widzę na lewo? Co jest?
Cisza ta.
Pójdę do kogoś lepszego może. O, ja pier... Uważaj, dzieciak.
Puszczam dym.
Zabiłem kogoś w tej grze? zero dwa dwa
Ujawniam obszar.
Oj.
Zostało trzydzieści sekund.
Dobrze, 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 dobrze. A szkoda, że Clove ma pakę, kurna. By tak było idealnie, bo by się... O, o, o.
Zostało dziesięć sekund.
Plec jak chuj, pedał. Ale nie gadam. Behind, behind you, I heard behind you. Słyszałem.
Jeszcze nie gotowe.
Na stówę. Nie wydawało mi się, prawda? Słyszałem na pewno, kurna. No słyszałem! Dobrze. Ja pier... Dobrze, nie ryzykuj. Ej! O kurwa, nie ma czasu. Trzyma? Dobrze, mądra. I pyk, pyk, pyk. Well played.
Na dobre.
Co ty powiedziałeś? Co? Co powiedziałem?
Kasa się mnie nie trzyma.
Co ty mówisz? Nie wiem, co ja gadam.
Dalej, mam...
Dobra, plan jest taki. Nie umiem zabić w duelu, więc trzeba zabić w plecy. Na rotacji zabijemy. Będziemy się wychylać tylko, żeby rotację złapać. Tutaj są. Tylko, żebym nie dostał pleców, blagam, blagam. Trapa nie postawiłem.
Nie opieraj się.
One backside.
Spike leży.
Spike leży na A. Mam spajka. Został jeden
Po tobie.
Be clear. Chujowa lokacja to jest. Generalnie troluję tak poniekąd. Idę stąd. Teraz cicho, myszeczko, proszę.
Wysyłam donata o godzinie dwadzieścia. I wtedy nienawidziłem warszawiaków. Mam nadzieję, że jak ten donate dojdzie, to mnie nie odpierdoli i tak pozostanie.
Okej.
Został jeden gracz.
No, dwa razy w plecy zabiłem. Tak trzeba grać.
Sowa, bądź tak miły.
Oglądaj klipa.
Wiem,
Już patrzę, co jest na tym klipie. Co ja żem powiedział na tym klipie, że tak się uparliście. Plecy jak chuj i coś tam... Coś tam...
What?
Po... Kurde, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Coś chciałem powiedzieć, tylko nie to, co było brzmiane.
Ja!
One on side. Nice, good job, guys. Ale nie będzie akurat wypikuje jak... Nie! Chamber up mid. Ja pierdolę.
Oh yeah?
Yes. Oh, my bad, sorry. Kurwa. No nie będę jak idiota wyskakiwał tu teraz. Ale że mu jebał syf.
Mam spajka.
Oj!
Zostało trzydzieści sekund. Został jeden wróg.
Ty, nie wiem gdzie jest, dwadzieścia sekund mam, co jest? No, przez te smoki jebane, wszystko nas popchali. A wszystko to, jakbym trafił w plecy Chambera, to byłby win, ale no nie trafiłem. Przeproś panią, no już przeprosiłem, powiedziałem my bad, co więcej mogę zrobić?
Be soldiers.
<laughs> Się chyba wczuła za bardzo. Jacy kurwa żołnierze znowu. No i zajebiście. Się żyje powolutku. Ekstra kurwa, tak dalej lecimy.
Został jeden gracz.
One left.
Załatwiony.
Mówiłem, że ten chamber ten, ten chamber to no mocny jest. Już po pierwszej tej rundzie widziałem.
Dobór broni jest bardzo osobisty.
Gdzie jest paka?
Two, two city, two city.
Moja kolej się zabawić. Wracam w okamgnieniu.
Dosyć useful jestem, nie powiem.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
One more, one more.
Widzieliście to?
No i super. Dobra pozycja paki była.
I'm going for bomb.
Kurwisko do muta, please.
Nie, nie chcę kurwisko.
Został jeden wróg.
Przeproś za to, że ją misgenderujesz, bo jeszcze się powiesi i będziecie grać cztery na pięć.
Mid.
Szkoda, bo jakbym go upolował, bym zabił obu. A on oczywiście se kurwa kucnie, przytrzyma lewy i spray przez całą mapę cztery kule w klatę. A jak? Jezus Maria, no.
Bawić, proszę bardzo.
Bez podglądania.
Go there.
Ograniczam ich wizję.
No zajebiście. Co robię? Dostałem heada, zanim zdążyłem Zlok- oczyma przeciwników zlokalizować.
Podłożony.
Bo wyszedłem z prefire'em. O kurwa, ale piękne to było.
I'm reloading. Drop.
Został jeden wróg.
Troje załatwionych.
Well played, club.
I proszę, kolejny trup.
Nice, nice, nice. Nice!
Trolujesz?
Merci.
No nie, no nie, no, będzie dobrze. Będzie lepiej. Rozgrzewkowa. A, kurwa, trzeba spojrzeć. Jak nie, nie zabijam w duel, duelach trzeba zabijać w plecy i tyle. Nie zawsze wychodzi. Więc jako szczur zagram i chuj, trudno. No i siema, poszczurzony.
Or under heaven. Close.
Jest, free kill, free kill, kurwa, dawaj go.
Yay!
To chyba nie jest panienka, coś czuję?
Amazing.
Zamiana
Też mi się tak wydaje. No ale argumentacja, żeby nie mówić na przykład guys y, i girls wyszczególniać, no poniekąd zrozumiała, żeby tak nie podkreślać, chociaż nie wiem, też bez przesady, nie wiem sam.
Oj, tam są.
Ty, co to było? Coś widziałem, czy nie? Kurwa, może mi się wydawało, ale... Oj, to nie będzie dobre. Zachodzenie od pleców z bronią, którą się pestkuje.
Spike podłożony.
They are too fast for me.
Został jeden gracz.
Two in main.
Został jeden wróg.
Ty. Ma, ma pozycję ostatniego. Jak tapnie se, to win.
Jej!
Nie obrażaj.
Znowu dywersją grałem. Myślałem, że to ta kobieta. <laughs> Ale to jednak, to jednak sowa.
Są dla mnie niczym.
Kurwa. Cześć, Romiejk.
No, to, co właśnie zrobiłaś, że na pas. Nie wierzę.
O, marszalek, to jest moja eko kobra broń do nadrobienia K D. Lecimy.
Nie wydaje mi się.
Nice shot.
No, pewnie tu patrzą. Ale trudno. Szmato ty. Bucky on B.
Cześć! Pa.
Został jeden wróg.
She has Bucky.
Wykierowali trochę. dwadzieścia dwa trzynaście tak love.
Don't buy Sova. Don't buy Sova.
Can you repeat some disturbance?
It's okay.
Don't buy Sova!
It's okay. It's okay!
I barely hear. I don't know why. O, cisza.
Sova mid.
I'm not.
<laughs> Kurwa. Nie no, czemu mi... Czemu on to...
That's fine.
No mój teammate mnie rozjebał. Ona mówi sowa mid o enemy sobie, a ten mówi, że on nie ma go na midzie.
Puszczam dym.
Kurwa. Chodziło o innego. Rozśmieszył mnie. Oj, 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 oj.
Spike podłożony.
O! Perfekt sytuacja z Aimlabas. No i już koniec Aimlaba. Już skutasili.
Zabieram wizję.
Ty, dobre nawet to było. Ma jeszcze jednego? O! O! Aj!
Nice try. Oh, they have A F K.
Jakie serwery mam odpalone? Srakie. Tak mniej więcej.
Ja Powiem ci, Guciu, że wychodzi z ciebie straszna cipka.
O.
Mamon Sigiemka to w tej minucie gierki brałby klientkę na chatę normalnie. Widać, że trenuje w AimLabie, a mamitek lubi takie kobitki, co nie. Normalnie ci gadam, nie kłamię.
Co ja kurwa patrzę? No tak się zastanawiam, co ja patrzę. Myślałem, że coś zobaczę. <laughs> A to na site wpatrzeni.
Kto będzie pierwszy?
No nie mogę zabijać, bo mi wszystkich zabijają. Zobaczymy, czy gonga dostanę.
Został jeden
Łatwo.
Mamma mia. Down, down.
Za daleko.
Hedzik, kurwa, klasycznie.
That is falling.
Na kulka na pół piksela wystaje. Dziwny plancior. Gigancior. Eee!
Jej.
Co jest?
No, Sova! Easy!
Sowa Rusek jak chuj.
Piątek.
Ukrainiec?
Punkt meczowy.
Nie wiem, skąd jest. Sowa Ruski jest?
Czas się pożegnać.
Yes, yes. What?
Good.
Good?
No, I was wondering where you're from.
From Ukraine.
Ruski. A. Okej.
Stać cię na więcej.
Wydaje mi się, że nikogo już tu nie ma.
Side, side.
Spike podłożony.
No i po tobie. Uh. Mamy trupa.
Nie wiem jak dać e, Under Heaven. Y, Not on site. O ja pierdolę.
Nigdzie się nie ukryje.
O kurwa.
Został jeden gracz.
On site one?
Został jeden wróg.
Załatwione.
Został jeden gracz.
Sprawdzam teren.
Uh, window.
Zły smoke.
Znalazłem ich.
Ty dobry. Dobra strzałka.
Podglądania.
Dobry smoke. Kurwa! Nie, nie, nie stapowało.
You didn't have.
Ja pierdolę.
Ay caramba, unlucky.
Ja pierdolę. Nie! Trup jestem teraz.
B, B, B.
Thank you for you, Pookies.
Mam ich.
one thirty neon, one thirty neon.
No słabo, że nikogo nie zabiłem z ulta. Wszyscy oknem poszli.
Słuchajcie, kochani, jak nie wstanę, to mnie pyrgnij.
A ja byłem nastawiony na inną lokację troszkę.
Mogę
Two meter. Nice.
One more A, bombę.
Spike leży na A.
Ja i ty!
O, skurwinsyn.
Where is he?
O, za duża czułość myszy jest chyba. On miał jeszcze sto trzydzieści mało H P miał.
Został jeden wróg.
Good, good game, guys.
To koniec.
Nice Sova.
Obrońcy wygrywają.
Nice Sova, блядь.
You are all reported.
Spike na A.
Okej.
Ostatni byłem. A to wiadomo, przerwa i te sprawy, to na pewno dlatego.